Jeremy Sochan pokazał nam przez 27 minut na parkiecie z ławki, dlaczego jest jednym z lepszych zawodników defensywnych w lidze. On zmienia praktycznie każdego na kryciu. Nie straszna mu jest żadna zasłona, bo nieważne jest dla niego tak naprawdę, kogo będzie kryć. Pozycje od 1 do 4 są dla niego znane i nie boi się on brać nawet na siebie takiego Treya Younga, co widzieliśmy już nie raz. Możecie patrzeć i myśleć, o, zdobywane są na niego punkty. Tak, ale jest to wciąż jedna z lepszej defensywy, jaką może. Nawet jeżeli nie zmieni tego krycia, jest na tyle zwinny, żeby po prostu nadążyć nad rywalami. Dzisiaj również pokazał się jako zawodnik bez piłki, który może znaleźć sobie samemu w pewien sposób okazję do zdobywania punktów i rozrzucania piłki dla swoich kolegów. Skupienie na nim po odrzuceniu od zasłony, odpuszczeniu tej zasłony przez Foxa. Tak samo tutaj drag screen szybki i zostało dwóch zawodników na górze, Sochan roluje, nikt się na nim nie skupia, więc on to wykorzystuje. Podobnie tutaj Vassell z Sochanem zmylili zawodników Atlanty.